Witajcie na moim kanale. Ja to chyba nie potrafię długo wytrzymać bez szlifowania albo malowania desek. I tak teraz też jest. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Trochę pod namową Sylwii, ale też w sumie bardzo mi się to podoba, więc zacząłem ten projekt kontynuować. Tu już sobie przygotowałem dwie takie belki. One są od spodu omalowane tym preparatem, coś w rodzaju takiego lepiku zabezpieczającego przed wilgocią. I tu jeszcze u góry będzie, to znaczy to leży teraz z boku, ale będzie u góry taka belka. Tam to były słupki. I to będzie coś w rodzaju takiego stelażu sezonowego. Właśnie w tym momencie przymierzamy się do tego, żeby robić ozdoby na Halloween, Halloween Halloween. Nie polskie święto, ale jeżeli komuś się podoba, to czemu nie? I właśnie my chcemy sobie tutaj zrobić takie ozdoby. Ta ścianka będzie służyła również zimą i w lecie do innych celów. W zimie sobie tutaj zrobię taki parawanik, powiedzmy, żeby było troszeczkę przytulniej do morsowania. Może nie cieplej, bo cieplej na pewno nie będzie. O, w tym miejscu powstanie ta rama. I ta rama to jest jakby taki element permanentny, który nie będzie się zmieniał, natomiast wszystko to, co będzie w środku, będzie zmienne. Deski, te belki, które widzieliście, one miały początkowo przeznaczenie na taką bramę torii.
Na szczęście ta brama nie powstała, bo ta brama miała być przy wejściu do warzywnika. Głupi pomysł, wiem. Teraz już wiem, że głupi pomysł. I na szczęście nie powstało. Zostało drzewo, które zostanie teraz wykorzystane. Słupki będą wkopane tutaj w tym miejscu. Belka będzie u góry. Zresztą zaraz będę to robił, to Wam pokażę. A co później, jakie tutaj Sylwia wymyśliła ozdoby, to zobaczycie w późniejszym terminie. Myślę, że jeszcze w tym odcinku uda się to zmontować, a jak nie, to w następnym. Miałem nie pokazywać za wiele, jak pracuję, żeby nie zanudzać, ale czasami można coś pokazać i pogadać. To są dziury pod słupki. Mam zamiar je przewiercić gdzieś na 80 cm około i zabetonować. Druga dziura powstanie 3 metry dalej. Także trochę wiercenia jest. No, ta głębokość robi swoje, bo jak się już wierci gdzieś po więcej niż pół metra, no to już idzie ciężko. Zrobimy kontrolny pomiar. No, pół metra, to jeszcze 30 cm zabawy. To już Wam tego nie będę pokazywał, żeby nie smęcić. Otwory przewiercone, tu jest jeden, tu jest drugi. Tak to sobie odmierzyłem, że powinny być na odpowiednią głębokość, także jak wsadzę całą bramę, to powinno być równo. Ewentualnie delikatnie podreguluję, to będzie. Brama też skręcona na takich sprytnych kątownikach, które dzisiaj malowałem, a raczej opaprałem resztką lakieru, która została z ławek, ale w sumie ma to swój urok, więc tak pewnie zostanie. Tak wygląda brama w całości. Spróbuję się oddalić, żeby pokazać. I te haczyki od razu przykręciłem, ponieważ nie chcę ich przykręcać później, jak brama będzie stała, żeby już nie ruszać w tym betonie. To są haczyki pod... A to zobaczycie pod co. Sylwia sobie zażyczyła co 20 cm, więc poprzykręcałem.
No i teraz pasuje to dźwignąć. Problem polega na tym, że będę musiał to zrobić sam, ale coś wymyślę. Tu sobie coś podłożę, tu coś... Jakoś dam radę. W każdym bądź razie to już jest gotowe. Zaraz sobie przygotuję wszystko do postawienia tej bramy i pokażę Wam, jak to będzie już stało. Próba numer 2, bo pierwsza nie wyszła. Teraz wyjdzie. Mam drabinę z dobrej strony. No i jest. Sadzone do dziur, to najważniejsze. Teraz to sobie już to spokojnie wyprostuję. Pierw to chyba zrobię może ten poziom u góry, sprawdzę, czy jest, a potem pion sobie zabezpieczę tymi listewkami. No i później pójdzie beton, ten, który zawsze używam, także tylko zasypię i zaleję wodą. No i tak będzie do jutra pewnie czekało. Także pokażę Wam, jak już będzie to wszystko wypionowane, wypoziomowane. A teraz robię sobie dalej. Konstrukcja stoi, jeszcze nie zabetonowana, ale już zasypana betonem. Zaraz będę zalewał wodą. Jest pion, jest poziom. Tu jeszcze musiałem podeprzeć pod skosem, bo był problem z pionem, ale już jest wszystko ok. I to będzie musiało sobie poczekać do jutra. Myślę, że nic nie będę teraz z tym robił, chociaż to jak już po zalaniu tego betonu praktycznie można byłoby już to wszystko pościągać, ale niech to sobie spokojnie do jutra poleży. Jutro będzie ciąg dalszy. Ja ten odcinek kończę dzisiaj z tego względu, że myślałem, że zrobię jeden odcinek, który będzie w czwartek, ale jednak podzielę. Będzie w środę normalnie, tak jak są filmy, i w czwartek, jak uda się wszystko zrobić, będzie ciąg dalszy. Ewentualnie, jeżeli by się nie udało, to ciąg dalszy będzie normalnie, tak jak zawsze jest film puszczony w piątek. Także tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do następnego odcinka. Trzymajcie się. Do zobaczenia.